Pomożesz z atakiem hybrydowym?
Pewnie, ale najpierw spróbuj V A N E S S A.
Vanessa?
Jeśli to wszystko należy do tego, o kim myślę...
O fuck, Fisk!
Co się dzieje? Kim jesteś?
O kurde.
Fisk?
Przebierający się dzieciak. Udający, że jest Spidermanem.
Mogę przerwać połączenie stąd. Niech nie przestaje gadać.
Fisk. Powstrzymałem twoich ludzi w Harlemie. Nie zagrażasz mojej dzielnicy.
Twojej dzielnicy? Coś takiego. Zobaczysz, że jeśli staniesz mi na drodze, ucierpią właśnie te osoby, które chcesz ochronić.
Co to znaczy?
Nie wiem. Musimy to rozgryźć.
Tak więc tutaj już się chyba nic więcej nie dowiemy. Lecimy.
Lepiej wrócę do Hailey i dam jej znać, że się nimi zająłem. Pomożesz z atakiem hybrydowym?
Pewnie, ale najpierw spróbuj V A N E S S A.
Vanessa?
What?
Jeśli to wszystko należy do tego, o kim myślę...
O!
Co się dzieje? Kim jesteś?
Fisk.
O kurde.
Fisk?
Przebierający się dzieciak. Udający, że jest Spidermanem.
Mogę przerwać połączenie stąd. Niech nie przestaje gadać.
Fisk. Powstrzymałem twoich ludzi w Harlemie. Nie zagrażasz mojej dzielnicy.
Twojej dzielnicy? Coś takiego.
Ale jaja.
Zobaczysz, że jeśli staniesz mi na drodze, ucierpią właśnie te osoby, które chcesz ochronić.
Co to znaczy?
Nie wiem. Musimy to rozgryźć.
To bardzo w stylu Fiska. Idzie do celu po trupach i na nic się nie ogląda.
Mhm. No w sumie można było się spodziewać, nie? No to tajemnica zniknęła.
Brudna forsa Fiska.
Forsa jest.
Wyjaśniło się, dlaczego byli mu tacy posłuszni. Nawet na odległość.
Dobrze opłacani.
Lepiej wrócę do Hailey i dam jej znać, że się nimi zająłem.
Okej.
Go nie ma poza tym komputerem, a wygląda na to, że nie. No to spróbujmy jakoś tutaj się włamać.
Pomożesz z atakiem hybrydowym?
Pewnie, ale najpierw spróbuj V A N E S S A.
Vanessa?
Jeśli to wszystko należy do tego, o kim myślę...
O proszę, Fisk.
Co się dzieje? Kim jesteś?
O kurde.
Fisk?
Przebierający się dzieciak, udający, że jest Spidermanem.
Mogę przerwać połączenie stąd. Niech nie przestaje gadać.
Fisk. Powstrzymałem twoich ludzi w Harlemie. Nie zagrażasz mojej dzielnicy.
Twojej dzielnicy? Coś takiego. Zobaczysz, że jeśli staniesz mi na drodze, ucierpią właśnie te osoby, które chcesz ochronić.
Co to znaczy?
Nie wiem. Musimy to rozgryźć.
Niestety parę osób mi zaspoilowało ostatnio w komentarzach, że to będzie Fisk właśnie. Nie byłem tylko pewien, czy to w końcu są domysły. W niektórych przypadkach pewnie tak, ale w niektórych było widać ewidentnie, że po prostu znacie dalsze wydarzenia. No ale okej, wyjdźmy stąd.
Lepiej wrócę do Hailey i dam jej znać, że się nimi zająłem.
A no nieźle.
Pomożesz z atakiem hybrydowym?
Pewnie, ale najpierw spróbuj V A N E S S A.
Vanessa?
Jeśli to wszystko należy do tego, o kim myślę.
Kingpin.
Co się dzieje? Kim jesteś?
O kurde.
Fisk?
Przebierający się dzieciak, udający, że jest Spidermanem.
Mogę przerwać połączenie stąd. Niech nie przestaje gadać.
Fisk. Powstrzymałem twoich ludzi w Harlemie. Nie zagrażasz mojej dzielnicy.
Twojej dzielnicy? Coś takiego. Zobaczysz, że jeśli staniesz mi na drodze, ucierpią właśnie te osoby, które chcesz ochronić.
No niestety przestał gadać.
Co to znaczy?
Nie wiem. Musimy to rozgryźć.
Ej, masakra, Kingpin wraca! No bo w sumie Kingpin to jest jeden z takich bardziej charakterystycznych przeciwników Spidermana, a w pierwszej części tak właściwie to grę zaczynaliśmy od pojedynku z nim, a potem już go nie było, co nie? Huh.
Lepiej wrócę do Hailey i dam jej znać, że się nimi zająłem.
Tak jest, dobrze. Był na początku, potem go nie było. Tutaj też na razie jeszcze go nie będzie, ale kombinuję, widzicie, kombinuję. Oczywiście knuję i w ogóle, ale okej, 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 okej.
Za, wektor, za Wektora, znaczy za donata od Wektora. A, a co dalej to jeszcze? Jeszcze pogadamy za chwilę. Wracamy na misję.
Pomożesz z atakiem hybrydowym?
Pewnie, ale najpierw spróbuj V A N E S S A.
Vanessa?
Jeśli to wszystko należy do tego, o kim myślę.
Co się dzieje? Kim jesteś?
O kurde.
Fisk?
Przebierający się dzieciak, udający, że jest Spidermanem.
Mogę przerwać połączenie stąd. Niech nie przestaje gadać.
Fisk. Powstrzymałem twoich ludzi w Harlemie. Nie zagrażasz mojej dzielnicy.
Twojej dzielnicy? Coś takiego. Zobaczysz, że jeśli staniesz mi na drodze, ucierpią właśnie te osoby, które chcesz ochronić.
Co to znaczy?
Nie wiem. Musimy to rozgryźć.
Ja chcę wyrzutnie rakiet.
To bardzo w stylu Fiska. Idzie do celu po trupach i na nic się nie ogląda.
Dochodzą, dochodzą, tylko mają opóźnienie też. Znaczy ten pierwszy nie doszedł, ale to przez słowo na Z.
Brudna forsa Fiska. Wyjaśniło się, dlaczego byli mu tacy posłuszni. Nawet na odległość.
To co, możemy chyba wychodzić.